Dzień dobry, szanowni państwo. Witamy wszystkich naszych widzów. Dzisiaj w naszym studiu Lubuskie 365 gości pan radny Sejmiku Sławomir Kowal, przewodniczący klubu Bezpartyjni Samorządowcy w Radzie w Sejmiku Województwa Lubuskiego, wieloletni burmistrz Żagania, samorządowiec, człowiek oddany samorządowi. Witamy panie radny.
Dzień dobry Państwu. Dzień dobry wszystkim. Dzień dobry.
Dzień dobry. Panie radny, panie przewodniczący klubu, jak pan ocenia obecną koalicję w Sejmiku Województwa Lubuskiego, która po ponad 2 latach zawiązała się w Sejmiku? Przypomnę tylko dla nas wszystkich, że jest to Koalicja Obywatelska, Polskie Stronnictwo Ludowe, Lewica i bezpartyjni samorządowcy, którzy otrzymali zaszczytny fotel przewodniczącego Sejmiku Województwa Lubuskiego dla pana Wacława Maciuszonka. Jaka koalicja i jakie działania?
No tak jest, to potwierdzam, to się stało i ten fotel zobowiązuje do tego, aby przede wszystkim w województwie lubuskim był spokój, aby równomiernie się rozwijało. To staramy się na każdym spotkaniu argumentować i popierać. Koniec, naszym zdaniem, powinniśmy zakończyć z tylko li. Ja cały czas o tym podkreślałem, rozwojem takich miast jak Zielona Góra, jak Gorzów, jak Nowa Sól, ale mamy też naście innych miast i miasteczek w województwie lubuskim i rola nasza jest taka, o to dbamy, jesteśmy w ciągłym kontakcie z wójtami, burmistrzami, o to walczymy. Widzimy, że sposób patrzenia na rozwój województwa od gmin po gospodarkę no, też zmienia się, jesteśmy słyszalni w zarządzie województwa lubuskiego, choć no, tu jeszcze nas nie ma, i to może ciężej. Co do koalicji, bo zadał pan pytanie, co sądzę o koalicji. No cóż, nie jest doskonała na pewno. To nie będę ukrywał, a zna mnie pan, panie Tomku, z tego, że to, co myślę, to mówię. Wiele do życzenia, no ale koń jaki jest, każdy widzi. Innego, lepszego konia w tym województwie no nie będzie. Na ten czas przynajmniej, I krawiec kraje, jak mu materii staje, tak? To tyle, jeżeli miałbym się wypowiadać. Na pewno, i to chyba wszyscy potwierdzicie, z panem włącznie, jako też no samorządowcem z krwi i kości, że atmosfera została uzdrowiona i to spojrzenie na województwo lubuskie się zmienia. Mnie to cieszy osobiście. Wolno, bo wolno, ale tak jest.
No ale co z samorządowym lubuskim? Przecież byliście kiedyś związani z panem prezydentem Kubickim, z panią Aleksander Mrozek, z panem Fetko Edwardem, z panią Haręźlakową, którą odwołaliście z funkcji wiceprzewodniczącej sejmiku.
Ja nie chciałbym wracać do historii. Na pewno nie jest prawdą to, że byliśmy związani, bo nie tworzyliśmy klubu. Przypominam, że pani Haręźlak wywodzi się z klubu bezpartyjnych samorządowców, z których wystartowała i została później radną sejmiku. Następnie pocałowała klub nas, nie powiem w co, i przeszła do innego klubu.
No może bez takich słów.
To też tyle nas łączy, tak? Aż i tylko tyle. Natomiast oczywiście, że znamy się, my jesteśmy apolityczni, nie dzielimy ludzi na czerwonych, na zielonych i niebieskich.
Dobrze, ale mamy następny problem.
Oni mają swój projekt, sobie tworzą z panem prezydentem, jak widzimy, i niech sobie go mają. My się im nie wpierniczamy w ich życie i ich historię.
Tak, ale mamy problem w województwie. To jest medyk. Ostatni miesiąc czasu upłynął pod falą strajków, manifestacji, zdjęciem dyrektora, bardzo gorącej atmosfery. Jakie jest stanowisko klubu bezpartyjnych samorządowców, a jednocześnie pana osobiście jako wieloletniego radnego w kwestii medyka, no i tego, co się wokół niego dzieje?
Tak, na pewno to nie jest ten sam medyk, który był 20, no 30, 40 lat temu. To po pierwsze. To nie jest ta sama szkoła, tak? Po drugie, ja doskonale znam to z samorządu, że bronią nauczyciele tego, co było 40-50 lat temu, tak ma być i tyle. I basta, odpierniczcie się od tego wszyscy. I mnie to w ogóle nie dziwi, bo tak jest. Czy to w Zielonej Górze, czy w Świebodzinie, czy w Żaganiu, czy w Warszawie. Było, jest i będzie. Ja powiem tak, sprawa medyka i jego organizacji, ewentualnie struktury szpitala jest sprawą znaną bodaj od 10 lat, że to kiedyś się stanie. To nie jest nic nowego i przecież pan, panie Tomku, doskonale o tym wie, że popełniono błędy organizacyjne w uzgadnianiu tej uchwały, w procedowaniu tego wszystkiego przez osoby odpowiedzialne, to też jest widoczne i to widać jak na dłoni, stąd te protesty. Zabrano się do tego źle, to są efekty tej organizacji. Natomiast ja powiem tak, województwo lubuskie, no zarząd województwa lubuskiego z radnymi Sejmiku Województwa Lubuskiego to są swego rodzaju architekci województwa lubuskiego, tak? I jeżeli niezbędnym jest ten budynek dla rozwoju szpitala uniwersyteckiego, a z naszej wiedzy tak jest, to przede wszystkim powinno się to odbyć w innej atmosferze.
ale odbyć się. Po drugie, ci ludzie powinni być już na to przygotowani hen, hen, no daleko. Pytanie, kto tu no zawinił? Czy dyrektor, który uprawiał swoją no politykę, czy odpowiedzialni ludzie z Zarządu Województwa Lubuskiego i z Urzędu Marszałkowskiego. To pewnie to się lada chwila no wyjaśni. Natomiast mi, jako radnemu województwa lubuskiego, podoba się układanie województwa w możliwości te, które to województwo ma. Nie zgadzam się z argumentacją niektórych radnych, która jest bardzo brzydka i mówi tak: Sulechów jest B, do Sulechowa nie damy, bo w Sulechowie wszystko umiera. Mi to się bardzo nie podoba. Z kolei jeżeli władze województwa, uzyskawszy od Uniwersytetu Lubuskiego wolną bazę oświatową, mówi, to będzie najlepsze rozwiązanie i na dzisiaj takie to rozwiązanie jest, bo o ile mi wiadomo, prezydent Zielonej Góry nie przedstawił miejsca, w którym by widział ten medyk, bo przecież mógł przedstawić. Z naszej wiedzy wynika, że żadna propozycja od prezydenta Zielonej Góry na ulokowanie medyka w Zielonej Górze nie wpłynęła. No to mnie tylko się cieszyć, że Sulechów ma szansę zdobyć taką szkołę, tak? Taką szkołę. I przepraszam, ta szkoła też powinna się rozwinąć już w inne kierunki kształcenia zawodowego, a widzimy, że rejon Sulechowa i Świebodzina już potrzebuje, a za chwilę będzie potrzebował bardzo, takich specjalistów od logistyki transportu, bo w tym rejonie będzie się ten biznes rozwijał jeszcze bardziej. A od energetyki przecież w Sulechowie jest odpowiedni zespół do kształcenia, że tylko się cieszyć. Jeszcze raz ubolewam, że o Sulechowie, który jest w lubuskim Trójmieście, przypominam, ludzie radni z Sulechowa, radni z Zielonej Góry wypowiadają się tak brzydko, bardzo brzydko, zupełnie brzydko, bo to trzeba usiąść i rozmawiać i dogadywać się i być może przyprowadzić, pokazać na tacy propozycję lepszą od tej w Sulechowie w Zielonej Górze, a nie dyskredytować miasta Sulechów.
A następna sprawa, budżet województwa. Ogłoszono bardzo duży sukces. Jest on związany między innymi, czy tego chcemy, czy nie, z Polskim Ładem. Może kilka słów komentarza na ten temat.
No, wie pan, budżet województwa, jak klub określiliśmy, jest budżetem bardzo odważnym. Biorąc pod uwagę to, że środki aplikacyjne z Unii Europejskiej no nie wpłyną w wyznaczonym terminie, bo nie wpłyną, nie ma na to szans. Pytanie, co z projektami, które trafiły do KPO, tak? Czy się ziszczą, czy nie ziszczą. Są to ogromne projekty. W większości projekty związane z ochroną Zdrowia dla Lubuszan, to muszę stwierdzić, że tak, że ten budżet jest budżetem naprawdę odważnym. Jakąś tam iskierkę w tym jako klub Bezpartyjni Samorządowcy no mieliśmy. Deficyt jest niemały, bo jak pamiętam około 100 milionów, tak? Ale gro inwestycji to są inwestycje drogowe, inwestycje infrastrukturalne, no i przede wszystkim, co mnie bardzo cieszy, ta inwestycja w rozbudowę szpitala uniwersyteckiego. Jak powiedzieliśmy A kilka lat temu, to mówimy B.
No, szpital uniwersytecki jest to gigantyczne osiągnięcie poprzednich władz, ale również Urzędu Marszałkowskiego.
Tak jest.
Ale mam na koniec, panie radny, jedno pytanie.
Tak jest. Tak. Tak.
Nazywa się on pan radny Łukasz Mejza, obecnie poseł, przez krótki okres sekretarz stanu w Ministerstwie Sportu.
Tak.
Pan Łukasz Mejza jest uważany za twórcę bezpartyjnych samorządowców w tym województwie, za twórcę sukcesu bezpartyjnych samorządowców w wyborach 2018 roku, a także odniósł osobisty sukces, zostając posłem z ostatniego miejsca z listy PSL-u. Jak pan teraz ocenia i patrzy na pana dawnego kolegę i przyjaciela Łukasza Mejzę?
Szanowni Państwo, ja Łukasza Mejzę znam z klubu oczywiście. Nie odżegnywałem się, nie będę się odżegnywał jak inni. Znam go i podkreślam w ten sposób. Ja nie wiem, który Łukasz jest Łukaszem prawdziwym. Nie wiem. Chciałbym, żeby pozostał tym prawdziwym, którego zapamiętałem z sejmiku, ze wspólnej pracy. I niech tak pozostanie. Nie wiem co, jak, z kim. Mogę się domyślać, tylko co go tak bardzo podnieciło w tej polityce, żeby w ten sposób w tej chwili być odbieranym. Szkoda, bo młody człowiek moim zdaniem miał wszelkie predyspozycje do tego, żeby w ciągu tych kilku lat być takim naprawdę pierwszoplanowym politykiem w tym województwie, bo młody człowiek, za którym ciągnęły rzesze młodych osób, w tej chwili no szkoda, że stało się tak jak szkoda i nie wykorzystał swojej szansy.
No cóż, tak to bywa. Panie radny, na koniec, jakie plany na przyszłość mają bezpartyjni samorządowcy? Czy pójdą jako Teraz Lubuskie, nowe stowarzyszenie stworzone, czy też pójdą jako bezpartyjni, czy też pójdą na przykład w Koalicji Obywatelskiej do wyborów do Sejmiku?
Do wyborów jest bardzo daleko, szanowni państwo, nasz klub się nazywa Bezpartyjni Samorządowcy, natomiast stowarzyszenie, które rozwijamy wspólnie z młodymi, wykształconymi ludźmi, zapraszam wszystkich, którzy chcą rozwijać województwo lubuskie, nazywa się Teraz Lubuskie, zapraszamy do niego.
Nie łączy nas polityka, jesteśmy apolityczni. Niestety musimy w gronie politycznym być i niekiedy wysłuchiwać różnych bzdur, z którymi niekoniecznie się zgadzamy, ale bezpartyjni to jest nasze DNA i tego będziemy się trzymać.
Szanowni Państwo, dziękuję za uwagę, dziękuję Panie Radny, życzę powodzenia. Do widzenia.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy do bezpartyjnych.